Witam Was na kolejnym z kolei przeglądzie śmieci z targu rupieci. Dzisiaj do przejrzenia mamy szpargały zakupione w ostatnią niedzielę maja. Niestety nic ciekawego, nawet nic nieciekawego z retro nie było, tak więc tutaj pozbierało się kilka mniej czy też bardziej ciekawszych gier na współczesne sprzęty. Jeśli chodzi o jakieś akcesoria i tym podobne rzeczy, udało mi się zakupić zaledwie jedną skromną ładowarkę do PSP, która oczywiście się przyda. Cena 1 funt, tak więc oczywiście warto było to zgarnąć, bo nigdy nie wiadomo, kiedy jakiś PSP do człowieka wpadnie, zakupiony na tym targu rupieci w dobrej cenie. Również za 1 funta udało się zakupić figurkę Skylandera, jest to Wildfire. Nie jest to jakiś mega rzadki okaz, ale warto go było zgarnąć. Też jest figurka w cenie, tak więc czemu nie? Tutaj mamy za 5 funtów zakupione 3 gry na Xbox One. Jest The Crew, dość stara gierka, raczej tutaj na tym jakiejś wartości nie będzie. A oczywiście gry na Xboxa i kilka z tych gier poleci na jakąś wymianę, na trade'a, tak więc za to będzie można nabyć coś ciekawego do kolekcji. Również jest Hitman 2. Tak więc tu mamy kilka gier na wymianę. Jest Lego Movie Video Game. To warto było chyba wziąć, bo tu jakaś wartość jeszcze na tym jest. Za 2 funty Grand Theft Auto 5, sama płytka. Oczywiście pudełko prędzej czy później, to znaczy okładkę się załatwi. Czasami też często spotyka się na tym targu rupieci po prostu gry, no nie gry, same pudełka bez gier, bo gra pozostała w konsoli czy coś. Takie akcje też się zdarzają. Tutaj za funta Project Cars 2. Ale wiecie co, ja nie przepadam za samochodówkami za bardzo, poza Gran Turismo. Jakoś tak mam, więc to też poleci na wymianę. To samo tyczy się tych gier na Xboxa 360, Tomb Raider Legend. Kupione za grosze, to można tego się wyzbyć. Batman 2, Lego DC Super Heroes, sama płytka. Już nam się tutaj miejsce powoli kończy. Dobra, jest jakaś nieznana przeze mnie zręcznościówka, czy też platformówka Yoku's Island Express od Team 17. Nie wiedziałem o istnieniu takiej gry, ale postanowiłem to zakupić, co kosztowało jakieś 3 funty. Jest to połączenie niby pinballa z platformówką.
Akcja dzieje się w otwartym świecie. No ciekawe, ciekawe. Jeśli znacie tę grę, graliście w to, to dajcie znać, czy to jest coś dobrego. Oczywiście lubię takie w miarę proste zręcznościówki. Nie wiem, czy to będzie... Nie, wygląda jak w 2D. Chociaż nie jest to do końca potwierdzone przeze mnie. Dobra. Zagram, sprawdzę. Jeżeli będzie fajne, to zostawię to sobie do kolekcji. Tutaj udało się zakupić od jednego kolesia te 4 gry za 50 pensów i dwie gry w folii po 4 funty, czyli wyszło dosłownie mówiąc 10 funtów za to. I tak, jest Minecraft, coś, w co nie gram, więc to też poleci na wymianę. Nie przepadam za Minecraftem. Tutaj mamy Spidera, więc to sobie oczywiście zostawiam do kolekcji. Tak by dopiero co folia została zdjęta z tej gry. Dalej jest, jak możecie zobaczyć, GTA 5, druga. Drugie GTA nam wpadło z tego dnia. Jest mapka, nie ma mapki. Nie szkodzi. Również jest Lego DC Super Villains. Co też poleci na wymianę, to akurat mnie nie bardzo interesuje. I dwie gry w folii jest Game of the Year The Witcher trójka i Red Dead Redemption część druga. Ostatnio nam te gry na targu rupieci wpadły rozfoliowane w formie gier używanych, też w dobrej cenie. I to po prostu sobie podmienię. Po co mi aż tyle tych kopii, a to prawdopodobnie poleci z tym wszystkim na wymianę, tak więc na bank zostawię sobie te trzy gry. Sorry. Te cztery gry, a reszta poleci na wymianę i coś się zgarnie do kolekcji, coś ciekawego. Coś ciekawego, co niestety nie wpadło na targ rupieci, a fajnie by było. Tyle tych wszystkich znajdziek, w dobrych cenach zakupione gry, pomimo tego, że pogoda była beznadziejna, to znowu udało się zapolować na kilka ciekawych gier. Delikatny upgrade w kolekcji i tu skromna rozbudowa kolekcji gier na PS4. No niestety, na razie retro nie wpada. Na dokładkę jeszcze przejrzymy to wszystko, co dosłownie mówiąc przed chwilą udało mi się zakupić na targu rupieci. Mamy tutaj kilka konsol Wii, wszystko zakupione od jednego sprzedawcy, dość sporo gier. Tylko nie wiem, czy są tutaj jakieś konkretniejsze gry.
Za wszystko zapłaciłem 30 funtów i mam nadzieję, że się opłaciło. Widziałem tylko te gry z góry. Jest tutaj Mario Kart, jest Wii Sport Resort, jest New Super Mario. No i zobaczymy, co tam jest na dole, co tam głębiej się skrywa. Również podłączymy tę konsolę, ale tylko po to, by sprawdzić, czy w środku są jakieś płytki, bo nigdy nie wiadomo. A więc tak, może najpierw wyciągniemy to, co tutaj nas najbardziej blokuje. O, jest zabrudzony DJ-owski deck. Nie moje klimaty raczej, jeśli chodzi o granie. Tak więc mi to jest w ogóle niepotrzebne. Jest uszkodzenie, dla mnie nic ciekawego, jeśli o to chodzi. Tu pod ręką już mamy jakąś grę. Jest Sonic Colors. Bez płytki, trudno. Może płytka jest w konsoli, czy gdzieś będzie luzem. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie się skrywać. Jest ten czujnik, bar. Dobra, dalej mamy nieoficjalny, wiecie co, muszę to sobie trochę przybliżyć. Nieoficjalny nunchak od Venoma. O kurde, może być ciężko z tą plątaniną kabli. Dobra, jest coś takiego. Tu jest, widzę, zasilacz. Jeden, ale tych zasilaczy powinno być więcej. Początkowo spytałem się kolesia, czy sprzeda mi jakieś z tego gry. On powiedział, że chce po prostu pozbyć się wszystkiego. No to dobra, mówię, zaryzykuję, wezmę wszystko. Jest konsola Wii. Dobra, mamy tutaj wsteczną kompatybilność z GameCube'em przy tym modelu. Tu jest drugi model, no w nie najlepszym stanie, ale być może będzie na chodzie. Tu jest trzecia konsola, ten sam model. Dobra. Jest zestaw kontrolerów z dołączonym Wii Motion Plusem. Ile tych kontrolerów tutaj jest? Dwa. Trzy nieoficjalne. Można się tego było spodziewać. Jest kolejny. Tu są nunchaki. Raz, dwa. Sporo tego się tu uzbierało. Trzy nunchaki oficjalne. Chociaż nie, chyba ten nie jest oficjalny. Dobra, dwa nunchaki, jeden nieoficjalny. Znowu remote.
Podstawka. Tu mamy więcej akcesoriów. Ja najbardziej to chcę się dogrzebać do tych gier. A więc tak, kolejny Wii Bar. Tu jest jakiś zasilacz, mikrofon, zasilacz kolejny, kolejny nunchak oficjalny. Dobra, kabli to tutaj nie brakuje. I tutaj już mogę dostać się do gier. Tak to mniej więcej wygląda na chwilę obecną. Są płytki, pudełka może się dobierze, może się wygrzebie z tego. Jest Band Hero. Jest, o, dobra gra, Wii Party. Wciąż w cenie. Już się uwaliłem. Co to jest? Jakaś farba? Tu mamy Family Game Night Volume 2 i DJ Hero 2. Jest Just Dance 4. Jest New Super Mario Bros. Również mamy Wii Sport Resort. Tu widzę, że jest Mario Kart. Spoko. I jest teraz sporo tych gier. Będziemy może brać po kilka. Ktoś tutaj widzę, że muzycznie lubiał się tym bawić. Beatlesi i tanecznie. Dance on Broadway. Jest Family Trainer. Dobra, Wii Fit. Dokopałem się do kierownicy oficjalnej pod Mario Karta. Kolejny pakiet gier, Zumba Fitness, Tiger Woods, no raczej już słabsze tytuły. Just Dance, Grease. Dalej mamy Wii Play. Cały zestaw tych bardzo popularnych gier. Kolejna Zumba. Tu Wii Fit Plus, Wii Play, Wii Music, Worms Space Odyssey. Wiecie co? Nawet nie wiedziałem, że jest taka część. Jakieś kosmiczne Wormsy. Dobra. Samba de Amigo. Jest płytka. Great Party Games. Kolejny Tiger Woods. Big Beach Sports.
O, widzę, że już te gry się powtarzają. Tu jest dziewiątka, Tiger Woods. Też jest płytka. Kolejny pakiet słabszych gier. Coś takiego jak Family Game Show. Band Hero. O, tu jest folia. Tu jest zafoliowana gra. DJ Hero. Jedyneczka. Spoko. W jakim to jest stanie? No, nie najgorszym. Tu coś chyba jest rozdarcie małe. Mniejsza o to, ale jest jedna folia. Kacy. Dalej wyciągamy coś takiego jak High School Musical, I'm a Celebrity, Guitar Hero, kolejny Guitar Hero i coś raczej dobrego. Jest płytka Wii Sports. No to widzicie, jakie tutaj są hiciory. Dobrych gier jest mało, podstawka, tu jakieś przewody. Tyle tych wszystkich śmieci się tutaj uzbierało. No chyba tutaj mamy najlepsze gry z tego zestawu. Trzy konsole, dość sporo kontrolerów i tych mamy tak 2, 3, 4 oficjalne, z czego jeden na chodzie. Co dalej z tymi kontrolerami, to się sprawdzi. Wiecie co? Na szybko podłączymy jeszcze konsolę tylko pod zasilacz. Zobaczymy, czy tutaj będą się skrywać jakieś płytki w konsolach. Może coś ciekawego się wysunie. Zobaczmy. Na pierwszy ogień polecimy z tą najbardziej zdewastowaną konsolą. Wystarczy podpiąć zasilanie i wciskamy eject. Chyba nie ma nic. Konsola się uruchomiła, ale nie ma tutaj żadnej gry. A nie, jest, patrzcie. Michael Jackson's The Experience. Ok, można to wyłączyć. Może i sprzęciol jeszcze jest na chodzie. Konsola numer 2.
Coś ktoś włożył na odwrót. Jest Wii Sport Resort. Jak to się mogło stać? Płytka włożona na odwrót. Dobra. I tutaj podłączamy ostatni sprzęt. Konsola numer 3. Znowu się umaziałem. Dobra, tyle wiemy, że trzy konsole się uruchamiają. Co tu będzie? Chyba nic. A nie, jest. Kolejny... No masakra. Kolejny Wii Sports Resort. To mamy jedne, drugie i trzecie. No ciekawe, jak to się stało. Myślałem, że będzie ten Sonic Colors, ale mamy Wii Sportsy. Dobra, taki zwichrowany zestaw. Oczywiście warto to będzie sobie posprawdzać, ale te Wii raczej się nie psuły zbyt często, tak więc tutaj widzicie, co trafiło. Myślę, że to nie jest złe znalezisko. Trzymajcie się, na razie, cześć.